Le premier geste féministe, c'est de dire, bon, ok, on me regarde, mais moi je regarde. L'acte de décider de regarder. Et que le monde n'est pas défini par comment on me regarde, hein, mais comment je regarde.
Jest jakaś moc w oczach. Od lat cała wiązanka osób próbowała odnaleźć w nich przekonanie, że być stoi w niemal dokładnie tym samym miejscu, co patrzeć. Jacques Lacan, który w połowie XX wieku zaczął zmieniać psychoanalizę i jak wielu widzieć w niej odpowiedź na wszystko, czego nie potrafiła nauka, wierzył, że dopiero w momencie, w którym zobaczymy siebie, rodzimy się naprawdę. Że sześciomiesięczny Bobas, patrząc pierwszy raz w życiu na własne odbicie w lustrze, będzie nie jak zwierzę, które w tej samej sytuacji odrzuci znaczenie i szybko straci zainteresowanie, ale jak nowy byt, który właśnie widząc rozpozna w sobie nagle coś więcej niż przedłużenie matki, która pozwala mu się poruszać i stale go karmi. Który właśnie widząc zrozumie, że oto nastała chwila, aby rzeczywiście przyjść na świat. Ale ten, jak może się wydawać, najważniejszy krok w budowaniu naszej świadomości, wiązał się też według Lacana z naszą największą tragedią. Bo to, co widzą w lustrze oczy sześciomiesięcznego Bobasa, to nie tylko kontur postaci, która może wreszcie określić swoje istnienie, to też kontur, w którym istnienie od razu powinno się zmieścić. To jasna i konkretna, można chyba powiedzieć, rola, w której, jak się okazuje, nigdy nie było dużo miejsca na tkwiący w sercu chaos, pełen pragnień i emocji. W skrócie, patrząc w lustro, dziecko nie widzi tego, kim jest, ale idealną wersję tego, kim powinno być. Zamiast pozwolić zrozumieć, odbicie wywołuje w nim nierozpoznanie siebie. Pokazuje formę, która powinna tak dużo, bytowi, który wciąż umie tak niewiele, i to właśnie moment, w którym zachodzi pewien paradoks naszego życia. Bo aby narodzić się naprawdę, musimy stać się dwoma osobami naraz. Sobą i jakimś spojrzeniem na siebie. Musimy zauważyć rozłam, który zachodzi pomiędzy dwoma ja, rozłam, który Lacan miał pewnie na myśli, pisząc o alienującej identyczności, zbroi nakładanej na siebie, która wytwarza piętno swej sztywnej struktury na całym rozwoju psychicznym. A o czym warto pamiętać, rozwój nie przestaje trwać. Patrzenie w lustro to wyzwanie nie tylko dla sześciomiesięcznego bobasa, który wpatruje się w kawałek szkła na czworaka i dowiaduje się, że jest kimś, na kogo można spojrzeć, to też spojrzenia, które zostają z nami przez całe życie, gdy lustrem jest druga osoba, z którą spędzamy czas, otoczenie, w którego oczach chcemy zobaczyć konkretnego siebie, wreszcie ekran i chyba nawet nie trzeba tego długo wyjaśniać.
Du, vet du vad jag tänkte när jag hade varit och sett din film den där kvällen? När jag kom hem så såg jag mig i spegeln och så tänkte jag, nej men vi är ju lika. <laughs>
Bo na ekranach też widzimy siebie. Widzimy lustra pełne uczuć, które wyglądają jak podręcznikowe wskazówki na temat tego, gdzie, kiedy, jak i co dalej. Ale czy ta odbita rzeczywistość, której tak łatwo chcieć, to rzeczywiście nasze emocje, pragnienia i sny, Czy tylko to, co wydaje nam się, że powinno nimi być? Czy jako podmiot, który zaczął kiedyś patrzeć w świecie tylu patrzących, nie zmieniliśmy się od razu w obiekt patrzenia, zredukowany do ról i masek byt, który wśród morza luster już nigdy nie dotknie tego, co prawdziwe, który na dłuższą metę żyje tylko ciągłym poszukiwaniem jakiegoś nieuchwytnego pragnienia, które błąka się po odbiciach. Ale to oczywiście nie tak, że filmy nie zauważają swojej roli w naszym własnym kreowaniu nas. Dzielą się raczej na te, które nie wydają się tym przejmować i te, które z góry zakładają pewien tragizm sytuacji, na te, które nigdy nie chciały i te, które nie są w stanie uwierzyć, że mogą zmienić świat, więc w zamian oferują tylko cienką nić porozumienia pomiędzy wszystkimi stronami patrzenia. Nić, która zawiązuje się w tych małych momentach, gdy postacie po obu stronach lustra mogą spojrzeć sobie w twarz. Ingmar Bergman napisał kiedyś, że zbliżenie, odpowiednio oświetlone, wyreżyserowane i zagrane, pozostaje najwyższym punktem kina. Tym niesamowicie dziwnym i tajemniczym kontaktem, który możemy doświadczyć z inną duszą poprzez samo spojrzenie na aktora. I choć jest pewnie mnóstwo odpowiedzi na pytanie, skąd te słowa, strzelam, że Bergman kochał zbliżenia też dlatego, że widział w nich chwile, w których maska na moment pęka. Chwilę jakiejś niespodziewanej szczerości, o którą tak ciężko dookoła, a która potwierdza cały swój ciężar. Właśnie wtedy, gdy obie pary oczu zaangażowane w sytuację zbliżenia widza i bohatera nie są w stanie odwrócić uwagi od siebie. Gdy na te kilka sekund dostają szansę, aby zorientować się, że żyją czymś, co nie istnieje, a co gorsza, że właśnie do nieistniejącego będą musiały zaraz wrócić. Jeśli Bergman zagrał gdzieś w ten sposób zbliżeniami szczególnie pięknie, to w filmie, który zapoczątkował mój ostatnio zdecydowanie ulubiony gatunek. Filmów, w których autor zamyka dwie osoby na wyspie i sam próbuje zrozumieć, co w nich szczere.
Persona springer ju fram ur en personlig upplevelse, en sorts sanningskris. Att jag plötsligt kände att jag måste ta ställning, vad är det som är sant och när talar man sanning och det där blev till slut så svårt att jag tänkte att den enda formen av sanningen, det är alltså tigandet.
Personą stworzył postaci dwóch kobiet, które na chwilę wymknęły się codzienności. Stworzył Almę, opiekuńczą pielęgniarkę w szczęśliwym związku, która już w wieku 25 lat może rozpisać całą swoją przyszłość.
Jag gifter mig med Karl-Henrik och vi får ett par barn som jag ska uppfostra. Allt det där är bestämt, det finns inne i mig.
I stworzył Elizabeth, aktorkę, która po latach na scenie postanowiła zacząć milczeć w buncie przeciwko światu, w którym wszystko jest przedstawieniem.
Fru Fågler är skådespelerska som ni vet och spelade sista föreställningen av Elektra. Mitt under spelet så tystnade hon och såg sig omkring liksom överraskad. Hon teg gott och väl en minut.
I na pierwszy rzut oka obie kobiety tak bardzo różniły się od siebie. Almie wystarczyło kilka win i jedna noc na wyspie, aby pokazać inną Almę, aby powiedzieć o zdradzie, o orgii na plaży, o udanej aborcji kilka tygodni po niej. Tymczasem Elizabeth dalej nie odzywała się słowem, tkwiąc jakby w przekonaniu, że cisza to na to wszystko najlepsza odpowiedź. Tak bardzo jednak, jak jej milczenie mogło wydawać się w tej sytuacji pociągające, tak łatwo zauważyć, że w rzeczywistości oferowało jeszcze mniej niż słowa jej chwilowej współlokatorki sprowokowane alkoholem. Że bunt wcale nie był lekarstwem, że bliżej było mu do choroby, przed którą sam się buntował.
Det där blev till slut så svårt att jag tänkte att den enda formen av sanningen, det är alltså tigandet. Och till slut när man tog steget vidare så upptäckte man att det är också en sorts roll. Det är också en sorts mask. Det gäller att hitta ett steg ytterligare.
Więc skoro to nie wizytówka idealnej pielęgniarki, też raczej nie wyznania po paru butelkach, a już na pewno nie siedzenie w ciszy na łóżku kilka metrów obok, gdzie jest ta szczerość w personie? Gdzie można znaleźć krok dalej, o którym mówi Bergman? Cóż, gdy film jest już na etapie, w którym kobiety zaczęły się od siebie oddalać, gdy w ich oczach widać, że maski przestają działać, a do gry wchodzą uczucia, których na osamotnionej wyspie nie trzeba już tak pieczołowicie konfrontować z odbiciem w lustrach, zarówno Elizabeth, jak i Alma zaczynają uczestniczyć w jakiejś grze pełnej niebezpieczeństwa i dostrzegają, że to właśnie w niej tkwi jakaś prawda. Czy to w chwili, gdy Alma zastawia pułapkę z rozbitego szkła, czy to wtedy, gdy Elizabeth otwiera po raz pierwszy usta. Szczerość staje się nierozerwalnie związana z jakąś formą okrucieństwa lub przemocy. Tak jakby jedyną alternatywą dla maski był świat, którego wcale nie powinniśmy chcieć odkrywać, ale co w tym dziwnego, skoro jedynym sposobem, aby przestać patrzeć się w lustro, to albo je rozbić, albo zająć się osobą, która ciągle się w nim przegląda. Skoro to albo Alma, która ma już dość odbicia, któremu nie potrafi sprostać, albo Elizabeth, tak przerażona faktem, że jedyny szczery bunt równa się odebraniu sobie czegoś dużo więcej niż mowy. I gdzieś w tym wszystkim kobiety, które oddalają się od siebie, mogą znaleźć też coś, co je łączy, okraszone wzajemnymi spojrzeniami zrozumienie, że mimo wszystko znajdują się w tej samej sytuacji, że razem zajmują pozycję kobiety, której jedyny wybór to ten między niebezpiecznym zatraceniem się w nieznanym, a przynależeniem do może i bezpiecznej, ale skonstruowanej w bardzo męskim świecie roli. I chyba najlepiej widać to w jednej z najbardziej tajemniczych scen Persony, gdy na wyspę przyjeżdża mąż Elizabeth i myli swoją żonę z Almą, uprawiając z nią po chwili seks. Dla wielu to dowód na to, że dwie kobiety to tak naprawdę dwie różne świadomości tej samej osoby. I nie zrozumcie mnie źle, jest dużo sensu w tej teorii, ale co jeśli mąż Elizabeth myli ją z Almą, bo w rzeczywistości potrzebuje tylko i wyłącznie roli? Roli matki?
Doktorn har förklarat både det ena och det andra. Svårast är att förklara för din lilla pojke. Jag gör så gott jag kan.
Roli żony?
Vet du, jag har en sån stor ömhet för dig. Det är nästan svårt att uthärda. Jag vet inte vad jag ska ta mig till med min ömhet.
Jag lever av din ömhet.
Roli maszyny do mówienia słów, które jako mężczyzna tak bardzo chce usłyszeć.
Elisabeth, har det bra hos mig? Har det skönt?
Du är en underbar älskare. Det vet du.
Mówiąc prościej, kobieta nie jest mu potrzebna, potrzebne jest jakieś wyobrażenie o niej. I ta świadomość pojawia się w oczach bohaterek Persony, oczach, które pragną widzieć, ale zaraz wrócą do świata, w którym będą przede wszystkim widziane, których spojrzenia chciałyby być od siebie tak bardzo inne, ale niestety to nigdy nie będzie proste.
Nej! Jag är inte som du. Jag känner inte som du. Jag är syster Alma, jag är bara här för att hjälpa dig. Jag är inte Elisabeth Vogler. Du är Elisabeth Vogler. Jag vill gärna ha... Jag älskar...
Bo to chyba widać w tym kadrze tutaj. Dwie twarze, które Bergman jeszcze niedawno dzielił światłem na pół i które podzielone w ten sam sposób pojawiały się w co najmniej kilku innych ujęciach na przestrzeni jego filmu, teraz stały się na chwilę jedną. Wspólną maską, która odsunęła od Almy i Elisabeth to, co przykryte cieniem i tajemnicą, a ujawniła raczej ich tragiczną bliskość. Fakt, że dla świata, choć mogą się od siebie tak bardzo różnić, jako kobiety, zawsze będą też do siebie przytłaczająco podobne. Że na wyspie znajdą jakąś niebezpieczną szczerość, ale ostatecznie i tak wrócą do miejsca, w którym prawdziwe jest tylko jedno. Ostatnie słowo w filmie, nasze najlepsze lekarstwo.
Försök nu lyssna på mig. Säg efter vad jag säger. Ingenting. Nej, ingenting.
Ingenting.
Så ja. Så är det bra. Så ska det vara.
Ale być może jest jeszcze inny sposób. Kilkadziesiąt lat po Personie to Celine Sciamma wysłała dwie kobiety na wyspę i mimo że złożyła Bergmanowi kilka hołdów po drodze, portretem kobiety w ogniu zostawiła trochę więcej miejsca na nadzieję. Bo choć w filmie o niemożliwym do spełnienia uczuciu też korzystała ze zbliżeń, też z masek pękających pod ciężarem porozumiewawczych spojrzeń i też wszechobecnych twarzy, którymi tak łatwo byłoby napisać jeszcze jedną kobiecą tragedię, razem z operatorką Claire Mathon, Sciamma bardzo wcześnie uznała, że jej bohaterki zasługują na więcej. Że mają prawo, aby świat patrzył na nie inaczej niż jak na uzależnione od niego historie skazane na nieszczęście, a wszystko zaczynało się właśnie od tego, jak tę historię pokazać.
I think I'm always into the choreography of the faces, and even the beginning of a film is about discovering a face. And even the directing process, I direct the faces a lot, like I would tell them how to breathe, open your mouth, close your mouth, close your eyes.
Moi, effectivement, ça me fait aussi penser à la peinture. Je trouve que dans les peintures qu'on a vues, évidemment, on a vu beaucoup de peintures du XVIIIe, mais on était aussi inspiré par d'autres de manière plus largement. Il y avait notamment l'exposition de Corot au moment où on a préparé. Je trouve que c'est des portraits dans lesquels on sent assez peu, on va dire, la lumière ou la direction de la lumière ou la couleur de la lumière, où on a l'impression que prédomine la couleur de la peau.
The first decision was either digital or film, and I really didn't know. I really wanted to try both, so we went to the coast in Brittany with a digital camera and we shot it, and when we screened it, it was obvious for me that it was going to be digital, for a reason that was like the skin.
We had one artist in mind that is not 18th century, that is Corot, who was a landscape, mostly a landscape artist, but he actually did very few portraits, but very beautiful, of women in landscapes.
Moi, je trouvais particulièrement belle, c'est-à-dire que tout d'un coup, c'est vraiment la peau qui devient, je sais pas, qui devient lumière, qui devient couleur, plus que la lumière qu'on sent éclairer un visage.
Cinema has a lot to do with painting because it's a frame with a character in a space and with strong light direction. We were always talking about beauty, but we had no references of painting except for Corot's Women in Landscape, because they had that particular lighting where the light would seem to come out of the characters.
I rzeczywiście, jeśli spojrzeć na portret kobiety w ogniu, na twarz Marianne, młodej malarki, która tworzy obraz przyszłej małżonki dla jakiegoś szlachcica w Mediolanie, i na twarz Eloise, kobiety, która znajdzie się na tym obrazie, choć wolałaby dalej czytać książki w zakonie, to co możecie zauważyć, to fakt, że światło niemal nigdy nie daje żadnych wskazówek a propos tego, jak mamy na nie patrzeć. W odróżnieniu od tylu filmów, które przykrywają bohaterów cieniem, które ujawniają w ten sposób ich charakter i powstałą pomiędzy nimi relację, Celine Sciamma oferuje jakąś wyjątkowość w przykrytych tylko make-upem twarzach. To one mają być najważniejsze, to one mają kreować świat, to one zaczynają rozumieć, że nie są od nikogo i niczego zależne, więc to one mogą też wziąć sprawy w swoje ręce. Jak reżyserka mówiła w jednym z wywiadów, chciałam stworzyć wrażenie, że Marianne i Eloise same są światłem w tym filmie, że budują wrażenie abstrakcji, która przypomina to, co można znaleźć na przykład w obrazach. I to całkiem ciekawe, bo o obrazach mówił też Jacques Lacan. Jego zdaniem były one jedną z niewielu rzeczy, które potrafiły na moment wymknąć się wszechobecnemu chaosowi spojrzeń. Stojąc przed płótnem słyszymy coś jakby: chcesz widzieć? Cóż dobrze, patrz, ale to, co ulega w ten sposób zaspokojeniu, to tylko potrzeba naszych oczu. Spojrzenie, tutaj rozumiane jako świadomość widzenia i bycia widzianym przez innych, schodzi na dalszy plan. Jak pisał Lacan, oglądający zostaje zaproszony do odłożenia go na bok, tak samo jak odkładałby broń do kieszeni. I to właśnie ta uspokajająca cecha malarstwa. Obraz daje coś nie spojrzeniu, ale oczom, porzucając spojrzenie, pozwala im się od niego uwolnić.
Innymi słowami, patrząc na obraz, przestajemy być podmiotem patrzenia, a stajemy się z nim jednym, jakąś społeczną sytuacją, w której na chwilę tak szczelnie możemy się zamknąć. Dlatego może lubimy widzieć sztukę, bo przez tą krótką chwilę nie liczą się wszystkie spojrzenia dookoła. Dlatego chcemy się w niej zakochać, bo przez krótką chwilę pozwalamy sobie uwierzyć, że to uczucie naprawdę jest możliwe. Oczywiście nie jest to tylko iluzja, nieważne czy to sztuka familiada, czy dziewiąte w ostatnich 10 latach finały NBA z udziałem LeBrona Jamesa. Gdyby w tym, na co patrzymy, udało nam się dotknąć upragnionego, przestalibyśmy żyć. Jeśli zatem rezygnujemy z podmiotowości, to raczej tylko dla ujarzmienia spojrzenia, dla utrzymywania go pod kontrolą. Problemy zaczynają się jednak od pytania, jaki jest jej koszt, bo patrząc na obraz możemy poczuć się oderwani od rzeczywistości, ale jego autor, tworząc coś, w czym będziemy mogli się pochłonąć i ustanawiając zasady dialogu, w którym pochłonięcie będzie się odbywać, to też nie tak, że eliminuje spojrzenia, raczej uwalnia nas od ich ciężaru i dostosowuje je do tego, czym chcielibyśmy, żeby były. Dlatego to upragnione na obrazie to kobieta, która z uśmiechem na ustach czeka na nas w łóżku, to kobieta, która nawet w towarzystwie innych mężczyzn dobrze wie, kto tu jest do zaspokojania, to kobieta, która w oczach ma zapisaną jakąś kokietującą uległość. Tak jakby cieszyła się z faktu, że istnieje tylko dla nas.
Vous ne dites rien?
C'est moi?
Oui.
Vous me voyez comme ça?
I ten ostatni to oczywiście pierwszy portret Eloise namalowany przez Marianne. Portret nie kobiety, a jakiegoś wyobrażenia jej, obiektu, w którego zarumienionych policzkach można by się zatracić niczym w pięknym śnie, ale dla obu bohaterek jego powstanie to raczej pobudka. Dla Eloise ta bardziej bezpośrednia, w której dowiaduje się, że nawet tu, na samotnej wyspie, jest cały czas obiektem patrzenia. Dla Marianne ta, w której orientuje się, że to nie ona patrzyła.
C'est le moment où le film bascule dans une autre langue. C'est le début d'une nouvelle dynamique entre les personnages. À partir du moment où plus personne n'est ignorant, alors tout le monde a son point de vue. Le dialogue
Que cela ne soit pas proche de moi, c'est quelque chose que je peux comprendre.
intellectuel,
Mais que cela ne soit pas proche de vous, voilà qui est triste.
critique,
Je ne vous savais pas critique d'art.
Je ne vous savais pas peintre.
sentimental.
I to od tej chwili wszystko zmienia się na wyspie. Podchodząc do portretu po raz drugi, Marianne zaczyna przykładać większą wagę do mechanizmu patrzenia. Zaczyna nie tylko ignorować chęć zaspokojenia innych, ale dostrzega też pewien paradoks malowania. Ten, w którym autorka mówi do modelki,
Regardez-moi.
czytaj ten, w którym orientuje się, że jest tak samo podmiotem, jak i obiektem patrzenia. Też rolą, też maską, też bytem, który może ścigać się z tym, co prawdziwe, a na dłuższą metę żyje tylko ciągłym poszukiwaniem jakiegoś nieuchwytnego pragnienia, które błąka się po tworzonych też przez nią odbiciach. Więc można chyba powiedzieć, że to, co widzimy na drugim portrecie, to coś jak zbliżenie u Bergmana, jakaś nić porozumienia pomiędzy stronami patrzenia, które orientują się, że są w tej samej sytuacji. Eloise i Marianne na wyspie, tak jak Eloise i my, patrzący na jej obraz, Żyjemy czymś, co nie istnieje i za moment będziemy musieli do nieistniejącego wrócić. Ale tak jak w Personie wymiana spojrzeń to tylko chwila szczerości przed wnioskiem, że jedynym ratunkiem jest nic, Céline Sciamma zostawia w sercach trochę więcej optymizmu. Bo we wszystkich oczach portretu kobiety w ogniu da się chyba znaleźć jeszcze jeden sposób na to, aby pokonać lustra. Nie trzeba ich rozbijać, nie trzeba rozważać i bać się samobójstwa. Według Sciammy odpowiedzią może być raczej wiara, że da się patrzeć inaczej. A tam, gdzie inaczej, tam kobieta, którą możesz pokochać,
Vous avez rêvé de moi.
Non. Je pensais à vous.
tam scena aborcji, od której nie powinnaś się odwracać,
Regardez.
tam mit o Orfeuszu, w którym być może to nie jego niecierpliwość zabiła Eurydykę, może to Eurydyka nie chciała, aby miłość zaczynała się w tym samym miejscu, co nie pytanie jej o zdanie.
Elle lui adresse un adieu suprême, qui déjà ne peut qu'à peine parvenir jusqu'à ses oreilles, et elle retombe à l'abîme d'où elle sortait. Peut-être que c'est elle qui lui a dit. Retourne-toi.
So technically, even though Portrait can be pitched as an impossible love story, it is not written that way. It only tells about their possible love, their experience of it. It's not about their relationship facing the world and the rules. It's about the two of them facing each other. Of course, their story is impossible, but their love isn't. Or is. No, isn't. Isn't. Their love is possible.
W ten pokrętny sposób, patrząc, możemy więc pokonać patrzenie. A jeśli brzmi to trochę dziwnie, to od czego jest Céline Sciamma i ostatnia scena w jej filmie? Gdy już daleko poza bezpieczną krainą samotnej wyspy wychodzimy z Marienne do opery i widzimy wyłaniającą się sylwetkę Eloise kilkadziesiąt metrów dalej, to chwila, w której przed oczami łatwo mieć raczej niezbyt szczęśliwe zakończenie. W końcu kobiety założyły już maski, które chronią je przed społeczeństwem, wróciły do żyć, które są tak przerażająco bezpieczne, a co gorsza, jak słyszymy, nie widzą się nawzajem. Choć oczywiście pytanie, czym jest widzenie, bo chwilę później kamera zbliża się na twarz Eloise i przez ponad 2 minuty pozwala nam zostać z jej emocjami. Jak możemy przeczytać na ostatniej stronie scenariusza, jej twarz okazuje niemal wszystko. Zaskoczenie i przesadę, bicie serca i oczekiwanie, melancholię, koncentrację, zarumienione policzki, wspomnienia i smutek. Wszystkie uczucia kobiety, którą dobrze znamy, na którą uwielbialiśmy patrzeć i którą po prostu uwielbiamy, są tutaj. Ale widzimy też rzeczy, których nie pamiętamy. Może dlatego, że nie było ich wcześniej, tak jak tej zmarszczki w kącie oka, ale może też dlatego, że to rzeczy, których nie zauważyliśmy, a które dopiero trzeba będzie zrozumieć.
Quand le morceau atteint son final exalté, Héloïse révèle le dernier et le plus vivant de tous ses visages.
Adèle n'avait qu'une seule consigne, finir sur une inspiration.
I będąc teraz sam na sam z czarnym ekranem, chyba najłatwiej to zrozumieć. Eloise nie widziała Marianne, ale widziała. To pod maską to nie tylko cierpienie, to też coś, o co warto zadbać.